Shera eats, breathes, shits wrestling.
Shera żyje wrestlingiem. Mahabali Shera.
I made him the national heavyweight champion because look at it.
Uczyniliśmy go mistrzem, bo... Spójrzcie na niego. Indyjski lew to nie człowiek, tylko istny żywioł.
He looks the part. He believes the part.
Wygląda jak należy i czuje tę rolę.
He's one of those guys that makes you believe in what he's doing.
Sprawia, że ludzie wierzą w jego wyczyny. Cashflow czeka na wypłatę.
Cash been around for a long time.
Cash występuje od dawna. Zdzielił go w klatę, jakby ścinał dąb.
Meanest hands in the
Nikt dotkliwiej nie bije. Wielebny kogoś zbawi albo pogrzebie.
Talented as hell, entertaining as hell.
Zdolny jak diabli, robi widowisko.
He's got some experience that a lot of these other athletes don't have.
Wielu zawodnikom brakuje jego doświadczenia.
Layla, Layla, Layla.
Leila?
The look, the charisma, she has that.
Urodziwa, charyzmatyczna, magiczna. Oto nowa mistrzyni. Leila Grey.
Started at AEW, like where everyone's trying to go.
Wszyscy chcemy pójść w jej ślady.
I would love to get to wrestle her.
Pobiłabym się z nią.
Being a babyface, you have to go out there and kiss people's babies and shake everyone's hand and woo.
Piękniś musi całować dzieciaki i podawać wszystkim rękę. Za to bandzior robi tylko...
And as a bad guy, it's really on me to be like, oh.
Think of it like a dance.
Bandzior prowadzi w tym tańcu. On dyktuje tempo.
They control everything.
The heel, bad guy gets the middle finger to an old lady at ringside.
Bandzior zbiera gwizdy i pokazuje palec starszej pani, przez co go nie lubią.
Mad at him, she gave that old lady the middle finger. That's
Oto.